Internet to skarbnica wiedzy i rozrywki, ale niestety też miejsce, gdzie czyhają różne pułapki. Jednym z najczęstszych zagrożeń dla seniorów jest tak zwany missclick, czyli przypadkowe kliknięcie w podejrzany link, reklamę lub załącznik. Jeden nieostrożny ruch może spowodować, że otworzymy wirtualne drzwi różnej maści oszustom.
Missclick. Jest to przypadkowe kliknięcie, najczęściej myszką podczas pracy przy komputerze oraz korzystania z ekranów dotykowych tabletów, smartfonów, które spowodowało coś niezamierzonego.
Oszustwa internetowe często opierają się na tym, że ktoś niechcący kliknie w fałszywą stronę czy fałszywą ofertę. W efekcie hakerzy mogą przejąć nasze dane, pieniądze lub zainstalować złośliwe oprogramowanie. Dlatego tak ważne jest, by dobrze zastanowić się, czy dana wiadomość lub strona wygląda wiarygodnie. Często nie wygląda to groźnie, ot przypadkowe dotknięcie ekranu albo kliknięcie myszką tam, gdzie nie trzeba, ale skutki mogą być poważne. Zablokowane konto bankowe, wyciek danych osobowych, zaszyfrowane pliki albo nachalne reklamy, które ciężko usunąć z telefonu czy komputera. Jak się przed tym bronić? Nie otwieraj wiadomości od nieznanych nadawców, zwłaszcza jeśli zawierają załączniki. Zwracaj uwagę na literówki w adresach stron, to częsty trik hakerów. Nie klikaj w podejrzane promocje, które obiecują nagrody za jedno kliknięcie. Regularnie aktualizuj swoje urządzenia. Dzięki temu oprogramowanie ma większą szansę wychwycić zagrożenie. Ustal z kimś bliskim telefon bezpieczeństwa. Jeśli masz wątpliwości, dzwoń, pytaj, nie działaj w pośpiechu. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, nie panikuj, ale niezwłocznie skonsultuj się z kimś zaufanym lub poproś o pomoc. Pamiętaj, że może to zdarzyć się każdemu, ale odpowiednia wiedza i ostrożność pomagają uniknąć poważnych konsekwencji. Zadbaj o swoje bezpieczeństwo. Ucz się rozpoznawać podejrzane linki i nigdy nie podawaj swoich danych osobowych czy finansowych osobom nieznajomym. Dzięki temu internet będzie dla Ciebie miejscem bezpiecznym, a nie pułapką.